Zwykle pytam was o wasze najlepsze trafienia w tygodniu, ale dziś odwróćmy trochę sytuację i mam do was pytanie, jakie było wasze najgorsze trafienie ostatnich dni? Może na przykład paczka za sto tysięcy, bez baneru, może najniżej oceniona czerwona karta w pikach? Czekam, no tu każdy będzie mógł się wypowiedzieć, nie tylko ci, którzy mają szczęście. Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym otwieraniu na moim kanale. Słuchajcie, dziś zobaczycie naprawdę absolutną masę zawodników Copa Libertadores, pików, no i po prostu normalnych paczek. Ale ostatnimi czasy narzekaliście, że tytuł zdradzał zawartość pack openingu, dlatego dzisiaj nie ma czegoś takiego i mam nadzieję, że wszyscy, szczególnie ci malkontenci, którzy narzekali na to w komentarzach, zostawią łapkę w górę. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Słuchajcie, wszyscy wiemy, że teraz nie należy wychodzić z domu. Prawdopodobnie te apele słyszeliście wielokrotnie, ale ja dzisiaj także wam to powtórzę. Słuchajcie, sam na moich obydwu kanałach będę starał się zapewnić wam na tyle rozrywki dużo, żebyście w tych domach mogli pozostać. Ja przyznam szczerze, ograniczyłem granie w piłkę, e, spotkania i tak dalej, więc namawiam was, żebyście także się do tego dostosowali e, z jednego prostego powodu. Wychodzę z bardzo pragmatycznego założenia, że wolę dwa tygodnie się przemęczyć, niż potem e, zmagać się z dużo cięższymi konsekwencjami w dłuższym czasie. Dlatego mam nadzieję, że wy będziecie mieli podobne podejście i też mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. Teraz przechodzimy już do paczek. Pierwsze rozdanie i tu no jest Sydney Polak, znaczy nie Polak. No i myślę, że to go raczej nie zainteresuje jakoś strasznie. Okej, ja, Ram, ja do Ramseya, słuchajcie, mam, wiecie, szczególny sentyment, więc... Ale, ale no ro, rozumiem, że ktoś może nie być z jego powodu jakoś strasznie zachwycony. Mmm, paczusie, cytując internetowego klasyka. Miejmy nadzieję, że będziemy jechali powoli, a na końcu ukaże nam się Carlos Tevez. To by było najwspanialsze rozwiązanie całej tej sytuacji. Jedziemy powoli. Jest to WALKOUT Inform. Okej, to nawet nie jest Inform, to jest ta nowa karta e, i, i nie mam pojęcia, czy on jest dobry. Pewnie osiem cztery, osiem sześć oceny ogólnej. Cabrera. Okej. Nie, nie mam pojęcia, jak na to zareagować, bo przyznam szczerze, nie znam zupełnie cen tych kart. Nie znam zupełnie cen tych zawodników. Ale zaraz się dowiemy. Jeszcze Hugo Lloris, jeszcze Mats Hummels, no to to jest genialna paczucha za sto tysięcy. No ten zawodnik nie jest zbyt drogi, ale słuchajcie, trzy walkouty w jednej paczce, jedna karta osiem pięć, jedna karta osiem cztery, to są naprawdę, e, to jest naprawdę duże szczęście. Pierwsza paczka, mamy banery i znowuż chyba mamy tą kartę. Argentyna! Daj mi go, daj mi go, gro. No nie, to niestety nie jest, nie jest Tevez, ale jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej Carlosa Teveza, słuchajcie, sypie, sypie, sypie tymi kartami naprawdę mocno. osiem siedem oceny ogólnej i znowuż, em, nawet jeżeli to nie jest, e, nawet jeżeli to nie jest jakaś mega droga karta, no to słuchajcie, no to jest trzydzieści klocków, dwadzieścia klocków wpada tak po prostu, a statystyki nawet całkiem przyjemne, więc e, można być z tego zadowolonym. No więc szczęście się nas na razie trzyma. Zobaczymy, jak to będzie.
Dalej. No niestety, tutaj już bez takiego szczęścia, ale ogólnie słuchajcie, em, można być bardzo zadowolonym, jeśli chodzi o to, co nam poleciało. Na sam koniec jeszcze Marcus Rashford, osiemdziesiąt trzy o-, e, oceny ogólnej. Sadio Mane, zapraszam serdecznie. No Sadio nie przyszedł, jest za to Kasper. No taki ta, Tait. Ym, no, no dobry, nie? Okej, bia-, biały poleciał... <laughs> Biały poleciał jak zwykle, słuchajcie, biały poleciał jak zwykle talizmanami. I czy mu się to opłaci? Czy, czy to przywoła na przykład Sadio Mane? No nie. Sydney Polak po raz kolejny. A w drugim rozdaniu, no fajnie by było wreszcie zobaczyć kogoś dobrego. No i jest, jest Ruben Blanco. I tu, powoli. Jest powoli. I jest walkout. I to jest e, Copa Libertadores, napastnik. I tutaj nie mam pojęcia, nie? Jakby, przyznam szczerze. O, o! Błagam, mogę go squicksellować? Proszę, pozwól mi. Proszę, daj mi go, ja bym go pięć razy squicksellował, jakbym mógł, no. Dla białego, ale niestety nie jest, niestety nie jest to, nie jest to walkout. Nie możemy myśleć, że to Ronaldo. Ale okej. To jest ciekawe trafienie. Bruno Fernandes, jestem naprawdę, naprawdę mnie to zastanawia, słuchajcie. Czy on coś kosztuje, czy nie? Hmm? Hmm? Ej, no coś tam kosztuje, jak na banery na tym etapie FIFA, to Bruno Fernandes kosztuje tyle, co jakiś marny walkout, więc przynajmniej taki plus. Mamy elitę, tak więc wielki hałas na czacie już teraz dla Matiego, słuchajcie, zróbcie, zróbcie ogromny hałas, no bo to, że on udostępnia nam kolejną elitę tydzień w tydzień i naprawdę trzyma ten poziom, jestem, jestem pełen podziwu, że, że jest w stanie z siebie wykrzesać tak wysoki poziom em, regularnie. Miejmy nadzieję, że wreszcie gra będzie w stanie do tego poziomu dojść i dać mu dobre trafienie. I o tym mówię i będę mówił cały czas. Tak nie mogą wyglądać nagrody za elitę i sorry, ja wiem, że co tydzień to ode mnie słyszycie, ale coś jest nie tak, że ja co tydzień muszę wspominać o tym, że przydałyby się jakieś progi minimalne, no bo, no bo to nie wygląda dobrze. No słuchajcie, to są nagrody za elitę, jakby dla najlepszych graczy, e, a ten czas w ogóle tutaj nie jest wynagradzany i ten skill w ogóle tutaj nie jest wynagradzany. Może w tym rozdaniu okej, osiem dziewięć, druga najlepsza karta z drużyny tygodnia. Nie patrząc na statystyki w grze, po overallu nie można tutaj powiedzieć ani jednego złego słowa. Druga najlepsza, lepiej oceniona karta, nie możemy narzekać. I miejmy nadzieję, że ostatnie rozdanie przyniesie nam tutaj jeszcze coś ciekawego. No Sydney Polak, no, po raz kolejny.
Pola raz kolejny Sydney Polak, więc gdyby tu jeszcze był ktoś spoko, typu Havertz, typu ten, to by nie było źle, ale tak, no to inaczej. Gdyby to był Sadio Mane, to ocenilibyśmy te nagrody zupełnie inaczej, prawda? Ale Sadio Mane nie ma, więc nie możemy ocenić tych nagród w żaden sposób pozytywnie. Oj, mieliśmy ten, mieliśmy walkout, pominąłem. No Gerard, no ale tutaj w paczce za sto tysięcy, za elitę trafamy Lukę Dina. Czyli jak na razie ze wszystkich nagród za, za elitę trafiliśmy jeden walkout, który pominąłem i był to Gerard Piqué. No naprawdę powiem, wa-, warto było, warto było. <clears throat> Jeżeli on tu nie dostanie nic dobrego, to naprawdę będzie mi... Ni-, nikt mi nie wytłumaczy, jaki jest sens tak niskiego nagradzania graczy. Jest walkout, jest Hiszpania, jest bramkarz, czyli to będzie osiem cztery. osiem cztery. Czyli jedyna pozytywna karta, którą tutaj trafiliśmy, jedyne dwie pozytywne, to był Parejo i Piqué. No jak to w ogóle brzmi? I dla tych wszystkich, co mówią, że o Boże, jakie końce za elitę. No to se doda trzydzieści tysięcy. Słuchajcie, mamy talizmany, ale są to talizmany pozytywne, więc może być różnie, słuchajcie, może być różnie. Wiecie, jak to jest z tymi pozytywnymi? Jak na razie Sydney Polak, więc zobaczymy. E, więc zobaczymy, czy, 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 czy w drugim piku będzie lepiej. No co mogę powiedzieć? I tutaj, boom! Sadio Mane! Okej, Parejo za Golda trzy. No i to jest to, co ja mówię, słuchajcie. Te nagrody są takie jak za elitę, nie? Tylko tam miał jeszcze Dolberga. Ale słuchajcie, osiem dziewięć oceny ogólnej inform. Drugi nasz na tym streamie. To jest naprawdę em, bardzo solidne trafionko. Zobaczymy, co nas tutaj czeka jeszcze w paczkach. A paczki za Golda trzy, jak wiecie, w moim odczuciu są naprawdę bardzo przyzwoite. To by było słabe, gdyby oni to zrobili bez powodu, ale tak to ja to naprawdę rozumiem. A my trafiamy z paczki Kaspera Dolberga, więc zawsze, e, zawsze jest to fajne, bo może coś jeszcze tutaj być, słuchajcie. Coś jeszcze może się tutaj skryć. Mbappé na przykład. No nie ma i nie ma nikogo innego ciekawego. Tak więc słuchajcie, mamy, bane-, mamy banery, mamy talizmany dosyć wymowne. Aczkolwiek Shkodran Mustafi jest chyba najlepszym obrońcą Arsenalu, więc one mogą się nie sprawdzić. No właśnie, no właśnie, słuchaj. Zmarnowałeś swoją szansę. Zobaczmy, co będzie. No prawdopodobnie Kacper. Mam nadzieję, że teraz nas ucieszy ta paczka. osiemdziesiąt sześć plus. Paczka, w której mamy najgorsze szczęście ever. Ale może teraz to się odwróci. Ilicic, tak jest, genialny zawodnik. To, co zrobił z Walencją, to było coś. Kto nie chciałby mieć takiego magika w swoim klubie? Woo!
Carlosa Teveza. Argentyna, S P O, Tevezinho. Jest walkout. Jest Argentyna. Jest S P O. Buonanotte, ty kurcze skurczybyku. Dobrą, ma, do, dobrą masz tą kartę, ale ty weź mi takich rzeczy nie rób. Bo to mnie... To mnie drażni, chłopie. To mnie drażni. On coś kosztuje w ogóle? Powiem tak. Zobaczyłem to i pomyślałem, o Boże. Potem zobaczyłem to i stwierdziłem, no w sumie racja. No nie, to są po prostu jakieś dwie paczki z tego co widzę. No nic, otworzymy je szybko i lecimy <laughs> dalej w takim razie. Eee, w pierwszej, słuchajcie, nie był to gwarantowany Copa Libertadores, ale trafiamy Copa Libertadores, kolejnego lewy obrońca, eee, Kolumbia. I to będzie nikt inny jak Valesco. dziewięćdziesiąt tempa, osiem dwa obrony, dziewięćdziesiąt fizyczności. Powiem tak, nie znam in-game statsów, ale jeśli chodzi o te statsy takie po prostu, no to karta wyglądająca całkiem przyzwoicie i kosztująca nic. E, ale zawsze, zawsze mamy walkout. Dobra, jest, jest dobry talizman, nie? Jest dobry talizman, więc liczę, że on przyniesie mu szczęście. No to... No... No... Eee, eee. Raz chyba mieliśmy szczęście w tych paczkach, no nie? Tak mi się wydaje. E, dobra, słuchajcie, patrzymy, co tutaj będzie. Piłkarz Copa Libertadores. No żeby ten piłkarz to był Tevez, no bo ta paczka osiem sześć to była osiem sześć, no nie najlepiej, no. Tevez, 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 Tevez. No. Nie mam pojęcia, kto to jest. Jakby, <laughs> ja, ja wiem, że to jest Carlos Tevez. E, ja wiem, że to jest Carlos Tevez i tyle. E, tutaj jest puch. Jest walkout, coś czego dawno nie było. Niemcy, S P O może, jest S P O, to B V B może, no nie ma B V B. Tak więc to jest nikt inny jak Thomas Müller. Goldzik dwa, e, no wyczekane te paczuchy, wy, takie wiecie, wy, wy, wypieszczone, więc miejmy nadzieję, że będzie tutaj Sadio Mane nie ma, ale jest Kai Havertz. Proszę bardzo, osiem osiem oceny ogólnej. No zakładam, że to właśnie tego pana będzie chciał, żebym wybrał. Ale oczywiście dajmy mu się wypowiedzieć, słuchajcie, dajmy mu się wypowiedzieć. Drugie rozdanie, co tutaj będzie? No dajcie tego Sadio Mane, no nie bądźcie tacy. No niestety, Kasper Dolberg uczepił się nas jak rzep psiego ogona. Mamy walkout. Belgia. Myślałem, że będzie ten Hazard, że gadamy, że tego Hazarda chyba nie trafiłem, ale oczywiście to jak Belgia zawsze musi być środkowy obrońca z Tottenhamu, no nie ma innej opcji. Słuchajcie, już żadna pula nam nie straszna, tutaj czerpiemy z jednej puli i miejmy nadzieję, że wreszcie ta maszyna wyciągnie nam Carlosa Teveza. Czy to będzie on? Nie będzie to on. Czy to będzie prawe skrzydło? Tak jest. No i po raz kolejny widzimy pana ocenionego na osiemdziesiąt siedem.
No na ławeczkę nie jest najgorszy, prawda? Dwie paczki Copa Libertadores. Proszę, żeby przynajmniej jedna z nich przyniosła nam tego wymarzonego Carlosa Teveza. Proszę. Argentyna. Bramka. No to już, już jakby klub się zgadza, narodowość się zgadza, ocena ogólna może prawie się zgadza. dziewięćdziesiąt oceny ogólnej to, to jest coś, ale nadal, nadal to nie jest on, nadal to nie jest Carlos Tevez, ale może słuchajcie, on go zawoła, kto wie. E, no nie kosztuje najwięcej, ale coś tam kosztuje, więc no, no słuchajcie, dziewięćdziesiąt ceny ogólnej to naprawdę nie jest najgorsze trafienie. Proszę, Tevez, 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 Tevez. No nie, no niestety nie. E, jest to, no tutaj się zgadza klub, zgadza się pozycja. De la Cruz. No De la Cruz, czemu, czemu chłopie nie możesz być Carlosem, no? Spodziewałem się, przyznam szczerze, paczek. A może w tych niespodziewanych paczkach będzie Sadio Mane? No może być też Ruben Blanco. Pozytywny koza nie obraża się. Nie obraża się pozytywny koza za, e, za ten, za, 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 za takie trafy. Podoba. A teraz będziesz miał Sadio Mane za to, że jesteś zadowolony. Ja jestem zadowolony. No z Sydneya Polaka też zadowoleni będziemy, prawda? No nie, już, już, już się zaczęło źle, już kierunek był zły. Od, od flagi już kierunek niestety nas nie cieszył. Jest to jakiś zawodnik. Nie kopa, ale powoli jest walkout. Portugalia, S T, idziemy do domu. P S, P S, P S, N. No to będzie Lautaro Martinez. No okej, no niech będzie Lautaro Martinez. Tylko pomijamy, czekamy tylko, żeby się załadowało. Lautaro Martinez, tak dla odmiany. Ciekawe, jakie są szanse trafić dwa razy Lautaro Martineza w dwóch innych kolorach. E, jaki jest procent szansy na to, a na przykład jaki jest procent na trafienie Cristiano Ronaldo, co jest bardziej prawdopodobne. Dalej ostatnia paczka z zawodnikami, a potem paczka, no również z zawodnikami, ale już bardzo specyficznymi, bo będą tu piłkarze Copa Libertadores. Tutaj lecimy powoli, jest walkout. Aubameyang! Proszę bardzo. Przez chwilę jak zobaczyłem flagę Gabonu, to nie uwierzyłem, ale jest i on, Pierre-Emerick Aubameyang, najpiękniejszy, najwspanialszy. No, jakie masz skillsy, stary, no żebyś tam był zdrowy, bo niestety piłkarze Arsenalu niektórzy są pod kwarantanną, więc oby tam nikomu nic nie było. No ale jest najpiękniejszy, najwspanialszy, najcudowniejszy Pierre, który już teraz nie kosztuje nic, ale co z tego, skoro jest najlepszy. Ehm, dobra, dwie paczki Copa Libertadores teraz, tak więc będziemy mieli trzy walkouty z rzędu, słuchajcie. No bo te Copa Libertadores to chyba zawsze jest walkout, ale nas nie interesuje byle jaki walkout, nas interesuje Argentyna, ale to jest Chile, prawe skrzydło, nie, lewa obrona tym razem z Racingu. No ale niestety, no to, to, nie jest, to nie jest ten pan, na którego czekamy, słuchajcie, otwieramy te paczki licząc tylko i wyłącznie na jednego zawodnika, co może być odrobinę problemem w takim razie. Okej, mamy walkout, który się świeci mega mocno i czy to będzie on? Czy to będzie król Ligi Mistrzów? No niestety nie, jest to tylko Samir Handanovic.
Szkoda, liczyłem, że to będzie Oblak. No to by było piękne trafienie, słuchajcie. I ostatnia paczka, proszę. Proszę, żeby to był Carlos Tevez. Błagam. Gro, proszę, zróbcie to dla mnie, dajcie mu Carlosa Teveza. Napastnik, e. Super, świetnie, świetnie. Lepiej, lepiej się nie dało tego skończyć. Idź mi stąd, d-, d-, nie znoszę cię.